Witam Was na wtorku z oddechem. Tak jak przed chwilą Wam mówiłam, dzisiaj będzie oddechowa rozgrzewka, którą możecie zrobić przed treningiem. A skąd ten temat? A to dlatego, że nowy miesiąc z oddechem będzie poświęcony treningowi, czyli będzie miesiąc z oddechem trening już w przyszłym tygodniu, więc dzisiaj będzie taka mała rozgrzewka właśnie przed tym naszym miesiącem. Zaczniemy od pozycji stojącej, nogi na szerokość bioder. Delikatnie poruszaj sobie miednicą, tak żeby znaleźć punkt, w którym poczujesz, że już zaczynają pracować Twoje mięśnie brzucha. Tak, bo jak tak stoimy trochę z wypiętym tyłkiem, to możemy poczuć, że tutaj nic nie pracuje. Delikatnie, po prostu, żeby poczuć, że pracuje nam brzuch. Wdech nosem i długi wydech z takim westchnieniem. I jeszcze raz wdech nosem i jeszcze raz. I zatrzymaj teraz na chwilę, poczuj mięśnie brzucha. I wracamy do oddechu. Kilka spokojnych oddechów. Połóż ręce na dolnych żebrach. I teraz oddech przeponowy z wydechem przez lekko zaciśnięte usta. I teraz już robimy to tak długo, na tyle, żeby poczuć, że brzuch zaczyna się spinać. Wdech nosem, rozluźnione ramiona. I wydech mówiąc Na końcu wydechu zatrzymaj się, poczuj mięśnie brzucha i znowu wdech. I zatrzymaj, poczuj mięśnie brzucha i znowu wdech. I ok, rozluźnij się. Chwila teraz takiego chodzenia w miejscu. Rozluźnij ręce, luźno ręce. Na razie oddech cały czas przez nos, nic nie zmieniaj w oddechu. Pozwól, żeby ruchy ciała, które teraz wykonujemy, sprawiły, że Twój oddech zacznie delikatnie przyspieszać, ale cały czas oddychaj nosem.
I teraz zatrzymaj się, nogi znowu stabilnie, rozluźnione ramiona. I teraz będziemy wykonywać krótkie bezdechy po 5 sekund. Wdech nosem, wydech, również nosem, zatrzymaj. 5, 4, 3, 2, 1 i znowu wdech, poddychaj chwilę. Możesz teraz zacząć delikatnie poruszać ciałem, przenosząc ciężar na prawą, to na lewą nogę. Oddychaj sobie spokojnie. Teraz to, co robimy, sprawia, że zaczynamy produkować więcej CO2 po to, żeby zaszły mechanizmy, które usprawnią dostawy tlenu do naszych mięśni. I znowu wdech, wydech i zatrzymaj. 5, 4, 3, 2, 1 i wdech nosem. Możesz coraz szybciej się ruszać. I znowu wchodzimy w to takie delikatne spacerowanie w miejscu. I będziemy bezdechy robić właśnie cały czas się poruszając. Jeżeli masz możliwość chodzić, bo jesteś na sali treningowej, to oczywiście możesz iść, nie musisz dreptać w miejscu. I teraz od razu uwaga, te bezdechy, które teraz będziemy robili, nie robią osoby, które są w ciąży lub nie są pewne swojego stanu zdrowia, czyli chorujecie przewlekle i Wasze choroby nie są kontrolowane, to na pewno tego unikamy i wtedy kontynuujecie te 5-sekundowe bezdechy, a pozostałe osoby zapraszam do maksymalnego wstrzymywania powietrza, czyli na tyle, na ile możesz, już poczujesz, że musisz oddychać, nie przyciągaj tego punktu, tak żeby Ci oczy wyszły z orbit, tylko do takiego pierwszego silnego odczucia. I zaczynamy. Wdech, wydech i wstrzymaj powietrze na maksa. Cały czas się ruszasz, cały czas chodzisz. Gdy poczujesz, że już musisz oddychać, to weź po prostu wdech nosem, zatrzymaj się i wyrównaj oddech, oddychając tylko nosem. Rozluźnione ramiona. I znowu zaczynamy się ruszać, jak czujesz, że już Twój oddech jest spokojny. Dynamicznie się ruszamy. I znowu wdech, wydech, maksymalne wstrzymanie. Oczywiście każdy z nas ma inne możliwości wstrzymania powietrza na maksa, więc rób to we własnym tempie, tak jak Ty to czujesz, to jest do Twoich odczuć. No i oczywiście pamiętaj, że jeżeli nie możesz, to zostań na tych 5 sekundach i sobie rytmicznie wtedy wstrzymuj na 5 sekund. Ok, zatrzymujemy się, jeżeli potrzebujesz. Wdech, wydech. Może już czujesz, że jakieś pobudzenie się pojawia, może zaczyna Ci się robić cieplej. Super, Twój układ autonomiczny zaczyna reagować na to, co się dzieje z naszym ciałem.
Kiedy poczujesz, że już możesz dalej znowu ćwiczyć, to wracamy. Wdech, wydech i znowu maksymalne wstrzymanie. I takich wstrzymań powietrza przed treningiem możecie zrobić od 5 do 8. My już na potrzeby wtorku z oddechem teraz zrobimy to ostatni raz. Ale Ty możesz sobie po prostu to zatrzymać i wrócić. I znowu wdech nosem, jak poczujesz, że już musisz oddychać. I wyrównaj oddech. I teraz tak, my już mamy rozgrzane ciało pod kątem biochemicznym. Teraz troszeczkę biomechaniki. Prawa noga lekko do przodu, takie pół kroku do przodu. Przenieś swój ciężar ciała na lewą nogę, tak jakbyś chciała, jakbyś chciał przesunąć swój rozporek na lewą stopę. Czyli to będzie taki ruch delikatnie przeniesienia ciężaru na prawą nogę. Daj sobie chwilę, żeby poczuć tą lewą stronę ciała. Możliwe, że już czujesz, że pracują mięśnie z lewej strony brzucha. Będziemy pomagać naszej lewej przeponie. Dlaczego? To nieraz już Wam tutaj mówiłam w postach czy na live'ach, można odszukać. Prawa ręka do przodu, wdech. Cofamy, wydech. I kontrolowany powoli wdech i wydech. I wdech. Czuj, że wypełniasz się z prawej strony powietrzem oraz czuj, że tutaj cały czas pracuje mocno brzuch na wydechu. Na wdechu wypełniasz się tutaj powietrzem, ciężar ciała na lewej nodze, wydech. Tu chowają się żebra. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Coraz obszerniejsze ruchy, jak widzicie, całe nasze ciało zaczyna pracować. Synchronizuj ruchy ze sobą. Ok, zatrzymaj się. Rozluźnij ciało, ale nadal prawa noga lekko z przodu. Prawą rękę wyciągnij do góry, do sufitu. Lewa ręka na dolnych żebrach. Delikatnie przekręć się w prawą stronę, w kierunku prawej. To jest moja prawa ręka, bo tam zawsze jest jakieś odbicie lustrzane. Wdech i wydech. I teraz wdechem do sufitu. I wydech. I wdech. I wydech. Ok, i rozluźnij się.
I teraz jeszcze został nam mental, psychofizjologia, więc trochę się rozluźniamy. Delikatnie poruszaj się, chwila na wyrównanie oddechu. Prawa noga cały czas lekko z przodu. Ręce złącz przed sobą w ten sposób. Jeżeli czujesz, że jest to dla Ciebie komfortowe, możesz zamknąć oczy. I teraz oddychając tylko nosem, zacznij spowalniać oddech. Delikatne oddechy, delikatnie nosem. I teraz z każdym wdechem postaraj się naciskać swoje delikatnie dłonie, 30% Twojej szyi, siły. Na wydechu się rozluźnij. Wdech, delikatnie naciśnij dłonie. Wydech się rozluźnij. Wdech i wydech. Powoli, delikatnie oddychając tylko nosem, synchronizujesz napięcie swoich mięśni z oddechem. Wydech staraj się robić rozluźniony i delikatny, lekko dłuższy niż wdech. I rozluźnij się. No i teraz możesz przejść do swojego treningu, jeżeli takowy masz zaplanowany. No a ja idę do pracy. <laughs> Jest środek dnia dla mnie, więc u mnie to jest praca. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia już w przyszłym tygodniu. I tutaj od razu przypominam, że w przyszłym tygodniu zaczniemy miesiąc z oddechem. Będzie trening. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe. Do zobaczenia.